Czasami życie wystawia nas na próbę. Plany się sypią, marzenia wydają się odległe, a my zaczynamy wątpić, czy w ogóle warto próbować dalej. Jeśli teraz czujesz, że utknąłeś, to ten film jest właśnie dla ciebie. Opowiem ci, jak utrzymać motywację nawet wtedy, gdy cały świat zdaje się mówić: poddaj się. Pierwszy krok to zaakceptować, że trudne chwile są częścią podróży. Nie jesteś wyjątkiem. Każdy, kto osiągnął sukces, przechodził momenty zwątpienia. Różnica między tymi, którzy odnieśli sukces, a tymi, którzy się poddali, polega na tym, że ci pierwsi umieli zobaczyć problemy jako lekcje, a nie przeszkody nie do pokonania. Wyobraź sobie, że twoje życie to książka. To, co przeżywasz teraz, to tylko jeden rozdział. I tak jak w dobrej książce, trudne momenty są potrzebne, żeby historia miała sens. Motywacja często znika, bo patrzymy na cel jak na ogromną górę do zdobycia. A co jeśli skupisz się tylko na pierwszym małym kroku? Zamiast muszę schudnąć dziesięć kilogramów, powiedz sobie: dziś pójdę na dwudziestominutowy spacer. Zamiast muszę założyć firmę, powiedz: dziś spiszę trzy pomysły. Małe kroki budują nawyki, a nawyki budują wielkie zmiany. Motywacja to nie magia, to energia, którą musisz regularnie ładować. Zadbaj o sen, zdrowe jedzenie i ludzi wokół siebie. Otaczaj się tymi, którzy wierzą w ciebie, a unikaj tych, którzy ciągle cię ściągają w dół. Czasem największa zmiana zaczyna się od zmiany otoczenia. Zadaj sobie pytanie: dlaczego w ogóle zacząłem? Twój powód musi być silniejszy niż twoje wymówki. Jeśli twoim celem jest wolność finansowa, pomyśl, jak zmieni się twoje życie, gdy ją osiągniesz. Jeśli chcesz być zdrowszy, wyobraź sobie, jak będziesz się czuł za rok. Wizja nagrody potrafi pociągnąć nas dalej, niż myślimy. Pamiętaj, motywacja to nie coś, co masz lub nie masz. To coś, co tworzysz codziennie poprzez swoje działania i myśli. A jeśli teraz czujesz, że jest ciężko, to znak, że jesteś w procesie, który cię wzmocni. Nie przestawaj. Twój przyszły ty już dziękuje ci, że nie zrezygnowałeś.